I korzystając z nieprzysługującego mi prawa, laskę marszałkowską na to kładę. I wetował będę wszystko, równocześnie laskę, laskę marszałkowską kładąc na to, że wetować nie mogę. Tak mi dopomóż cokolwiek. No dobrze, witajcie moi drodzy ludkowie. Wy oglądacie Wzdychloga, jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie. I tym jakże genialnym i stosownym wstępem rozpocznijmy sobie dyskusję o tym, że wrażenie mam, zresztą to już przebijało z wielu moich materiałów okołopolitycznych, że ludzie na najwyższych szczeblach władzy mm, w ślad za prezydentem rosyjskim rozpoczęli taką dziwną propagandę nadwładzy. Już wyjaśniam, o co chodzi. O, oczywiście zaczniemy sobie od przykładu, który był we wstępie, czyli marszałek Czarzasty i jego weto marszałkowskie, które nie istnieje. Nie? Czyli, czyli mówimy o przypisywaniu sobie funkcji czy możliwości, których w gruncie rzeczy nie mamy, tak? Albo drugi przykład to będzie obchodzenie, o, że tak powiem, swoich możliwości, swoich uprawnień, ale to za chwilę. I tutaj oczywiście jakby porozmawialiśmy jakiś czas temu o propagandzie i oczywiście na podstawie rosyjskiej, natomiast o, rzeczywiście trzeba było się zastanowić, czy te wszystkie y, prezydentowskie, ja wam zawetuję wszystko, y, tuskowskie, możesz sobie zawetować, my i tak wprowadzimy, czy marszałkowskie, ja sobie użyję weta, którego, które nie istnieje, ale sobie użyję, czy to nie jest właśnie taka propaganda władzy, propaganda sukcesu, tak? O, troszkę takie angielskie fake it till you make it, ściemniaj aż ci się uda, tak? Czyli mm, ktoś kiedyś gdzieś uwierzy, że rzeczywiście marszałek ma prawo weta i wetowania ustaw. Oczywiście później zostało to sprecyzowane, że chodzi o, o tą, tą tak zwaną zamrażarkę sejmową, gdzie owszem, ustawa nie zostaje zawetowana, ale trafia do zamrażarki i tak, i jest, nie wychodzi. Nie? Na tej zasadzie, niemniej, o, pier-, pierwotnie zabrzmiało to, jak zabrzmiało, że y, marszałek Sejmu ma kompetencje równe czy takie same jak o, prezydent. Co do końca prawdą nie jest. Zwłaszcza w czasie pokoju i nie w czasie kryzysu. Wyda- wydaje mi się tutaj, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, że w W razie jakiejś tragedii to marszałek przejmuje na, na czas wyboru nowego prezydenta obowiązki prezydenta. Ale mówię, tu, tu mnie poprawcie, bo to akurat jeżeli chodzi o W O S, to tak pi razy oko człowiek się uczył, ty, ty, tyle żeby zdać na tą czwórkę. Natomiast tutaj wie, większy jest problem, ponieważ kolejnym przykładem make, y, make it till you fake it, odwrotnie, fake it till you make it, czyli ściemniaj, aż ci się uda, no to jest oczywiście jeden z naszych ulubieńców programowych, czyli Donald Trump, który, jak wiecie, już praktycznie zgarnął tą Nagrodę Nobla i zgarnął ją tak samo jak Trzaskowski zgarnął prezydenturę. No. Czyli się na pewno sam ogłosił, ale nic poza tym nie, nie wskazuje. Tak, oczywiście mówimy o y, tym słynnym zakończeniu, Jezu, ośmiu chyba wojen. No, pomijamy mm, potencjalne rozpętanie woj- wojny z Wenezuelą, bo to się nie liczy. Powiedział, że zakończy to osiem wojen, które jest. Nie mówił o żadnych przyszłych, przyszłych wojnach, które może wywołać. Nie? Ale już y, pomijając żarty, to znowu mamy przykład człowieka, który już praktycznie, tak jak mówię, wita się z gąską, on już ma tego Nobla za, za te p-, zakończone wojny, mimo że jak na razie z tego co wiem, jedną czy dwie mu się udało zakończyć, czy przynajmniej zawiesić, tak? Ale jednak e, taka, mm, taka, nazwijmy to propaganda, że on tego Nobla dostanie, no idzie w świat, tak? I jest szansa, że, że tak powiem, będzie próbował, będzie próbował, będzie te wojny gasił albo i nie i w końcu jakoś mu się uda, co nie znaczy, że w tym momencie mu się udało, tak? Czyli pierwsza sprawa, takie właśnie ściemnianie, dopóki się nie uda, o, czy jak to by Deadpool powiedział, myślenie życzeniowe, tak? O, a d- druga sprawa, no i to jest coś, co, nad czym się nie będę specjalnie rozwodził, bo no, to już na kanale specjalnie omówiłem w osobnym odcinku, yy, czyli mm, taka próba podważenia nie tyle nada-, o właśnie, nie tyle nadania sobie jakiejś wartości, władzy, zwierzchnictwa, ile próba umniejszenia y, ewentualnemu potencjalnemu przeciwnikowi. I tutaj oczywiście czołowy przykład, y, przykład, czyli Donald Tusk i Karol Nawrocki, gdzie jeden wetuje ustawy, a drugi stwierdza, he, yo, ja sobie i takie wprowadzę, nie? Mówię, nad tym nie będę się rozwodził, bo to już na kanale było. Nie, niemniej rzeczywiście wi-, wi-, widzimy te takie próbę przekroczenia własnych ograniczeń stanowiskowych. O, tak, bo jakby każde stanowisko, każdy zawód, każde uprawnienia mają swoje pewne ograniczenia, tak? Prawa oraz obowiązki, tak?
I oczywiście ja, mając przygotowanie pedagogiczne, no umiem z dzieckiem, nastolatkiem rozmawiać, dosyć skutecznie myślę, ale równocześnie nikt by tego na przykład nie, raczej nie nazwał rozmową psychologiczną. Mimo że jakąś tam wiedzę mam, tak? No bo nie jestem, nie wiem, psychologiem szkolnym czy pedagogiem szkolnym, tak? Tylko jestem nauczycielem polskiego. Zresztą to akurat dość często było mi zarzucane, zarzucane nie tyle przekraczanie uprawnień, co działanie, jakbym miał tak naprawdę prawie pola całej szkoły uprawnienia i wiedzę i, i umiejętności. O, różnie to, różnie to wychodziło, natomiast rzeczywiście po wielu latach, po kilku szkołach, które się, się zmieniło, zrozumiałem, że faktycznie ja jestem nauczycielem polskiego, ja będę tego polskiego uczył. Owszem, tam z uczniami na przerwie można pogadać, ale ja nie jestem od rozwiązywania ich problemów, nie jestem nawet wychowawcą, także easy peasy, nie muszę się przejmować. Nie? Takie podejście, jak to ja teraz mówię, kiedy o, któryś ze skrabów, czy któraś ze skrabów mnie zapyta, o, czy lubię ich klasę, czy, czy lubię tę osobę, ja nie mam uczuć. I to jest całkowicie serio, ponieważ pozwala mi to zachować, yy, <clears throat> zachować się w granicach swoich uprawnień. Ja mogę ich nauczyć polskiego, mogę sprawdzić ich wiedzę z polskiego, mogę ich pokierować na jakiś konkurs, na recytatorski, tak, o, czy, czy polonistyczny, ale ja nie jestem tego, żeby ich lubić, czy żeby ich nie lubić, tak? Jakby w teorii, w takim idealnym świecie ja powinienem być sztuczną inteligencją, która nie ma żadnych uczuć do nikogo i obecnie staram się taki być i w miarę mi wychodzi. I jak na razie odpukać, nie wiem, co jest niemalowane, o, ja, w sumie ja jestem niemalowany, o, odpukać daje to efekty pozytywne, że nie ma żadnych zadym wokół mnie, nie dzieje się nic złego, co jest nowością dosyć. Bo wcześniej, kiedy się starałem i kiedy mi zależało i kiedy właśnie, no poniekąd nie oszukujmy się, potrafiłem um, przekroczyć swoje uprawnienia w jakąś konkretną stronę, czyli albo wykonać pracę pedagoga, albo wykonać pracę psychologa, no to wtedy się robiły problemy. Tak? A w, a w momencie teraz, kiedy nie bawię się w działanie ponad stan, czyli ja mam swoje poletko, ja sobie je obrabiam, proszę mi dupy nie obrabiać. <clears throat> Dokładnie. Ro, ro, rozumiecie, ja mam swoje pole, którym się zajmuję i po pierwsze nikt, nikt mi na nie nie wchodzi, nie przeszkadza, a po drugie ja nie będę wchodził komuś na pole, nie? I zau- za, mówię, zauważam, że w sferach wyższych zaczyna tego brakować, że mm, dużo nie brakuje do takiego trochę podejścia dyktatorskiego, zresztą, no nie, nie oszukujmy się, to jest podejście w pewnym sensie dyktatorskie, podejście z pozycji władzy, jeżeli Osoba jedna wysoko postawiona drugiej równej sobie osobie wysoko postawionej, czyli w tym przypadku pre-, premier prezydentowi mówi, że se rób co chcesz i tak wprowadzimy to, co chcemy. Po pierwsze niedojrzałe, po drugie głupie, po trzecie to jest takie pokazywanie, mam tu władzę absolutną, a umówmy się, że nikt, kto pokazywał czy mówił, że ma władzę absolutną, po pierwsze nie skończył dobrze, po drugie niczego dobrego nie wprowadził. Tak? Także jestem ciekawy, czy też macie takie obserwacje i czy na przykład w swoim otoczeniu, w pracy, może w środowisku, w którym się obracacie, macie przykłady, oczywiście nie z imienia i nazwiska, wiadomo, przykłady takich ludzi, którzy mają na przykład konkretne stanowisko, ale zupełnie im nie przeszkadza nagle po prostu dostać boskich uprawnień i oni mogą rozwiązać wszystko i ogarnąć wszystko, nie? Na tej zasadzie. Z reguły tacy ludzie, mówię wam z doświadczenia, dostają po tyłku. Czy słusznie? To już zależy, że tak powiem, o, od oceny, od punktu siedzenia, natomiast o, rzeczywiście moje skromne zdanie jest takie, żeby jeżeli masz jakieś swoje poletko, to je po prostu obrabiać, nie próbować wchodzić innym na poletko, bo się wnerwią i będą chcieli ci obrobić tyłek albo cię wykosić i z twojego poletka, i ze swojego. Bo po prostu taki święty spokój, każdy ma, każdy ma swoje uprawnienia, swoje obowiązki i nikt się nikomu nie wpitala. Tak sta- staramy się nie tyle żyć ze sobą, co żyć obok siebie i sobie nie przeszkadzać. I myślę, że to jest, zwłaszcza w obecnym świecie, w, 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 w tym, w którą stronę ten świat poszedł, to jest najlepszy możliwy sposób. Po prostu się nikomu nie wpitalać i nie pozwolić komuś się wpitalać na swoje poletko. A co wy myślicie? Oczywiście komentarze są wasze. Jeżeli o, film się jakkolwiek podobał, był ciekawy, o, czy na przykład intro wam się spodobało, no to oczywiście łapka, subskrypcja, komentarz. Do zobaczenia i trzymajcie się.